Teraz prosiłbym właśnie pana Tomasza Greniucha o wygłoszenie swojego.
Dziękuję. Szanowni Państwo, na początku chciałbym serdecznie podziękować organizatorom za zaproszenie mnie do odległego dla mnie Gdańska. Pisząc książkę, biografię Henryka Flamy Bartka, nie spodziewałem się, że poza wąską grupą historyków zainteresuje ona kogokolwiek, a już na pewno nie wyjdzie poza rejon Śląska Cieszyńskiego, na którym Bartek ze swoim oddziałem działał. Tymczasem mam za sobą między innymi promocję książki w, w tak odległych ośrodkach dla Śląska Cieszyńskiego jak Lublin, Wrocław czy, czy też Warszawa. Moim zdaniem ten fenomen, że biogram nieznanego bliżej człowieka jest, cieszy się tak dużym zainteresowaniem nie tylko na Śląsku Cieszyńskim, na którym widocznie zaznaczył swoją obecność, ale również na terenie całego kraju, jest fakt, że stała za nim pewna organizacja, a mianowicie Narodowe Siły Zbrojne. Moim zdaniem organizacja ta po wielu, wielu latach, powiedzmy, niebytu, dopiero od, od niedawna jest odkrywana. Zwłaszcza, zwłaszcza jej ideologia, która moim zdaniem zaczyna fascynować dziś młode pokolenie Polaków. Powiem, powiem tylko z osobistego doświadczenia, dlatego, dlaczego można powiedzieć również zafascynowała mnie historia, czy też idea Narodowych Sił Zbrojnych. A mianowicie spotkałem się kiedyś z, z pewnym cytatem, a mianowicie generał Stanisław Maczek, słynny dowódca pierwszej dywizji pancernej Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, powiedział, że tylko wy mieliście rację. Słowa te były skierowane do pułkownika Władysława Marcinkowskiego, pułkownika Narodowych Sił Zbrojnych, członka organizacji polskiej, tajny, tajnego ugrupowania narodowych radykałów, którzy, którzy tak naprawdę kierowali Narodowymi Siłami Zbrojnymi. Dlaczego generał Maczek takimi słowami wyraził się o Narodowych Sił Zbrojnych? Jeszcze do niedawna przecież to Armia Krajowa, to wolność i niezawisłość były, by, były organizacjami, które, no, które tak naprawdę kierowały konspir- zbrojną konspiracją w tym kraju. Tymczasem o N S Z-cie mówiło się tylko przy okazji y, jakichś ich faszystowskich, y, ich jakichś faszystowskich akcji, y, czy, czy też kolaboracji z Niemcami. Mogę z, ze swojego punktu widzenia mogę powiedzieć jedno. Moim zdaniem Narodowe Siły Zbrojne, czy też początkowo Związek Jaszczurczy, Grupa Szanca, była jedyną organizacją okupowanej Europy, która w sposób ciągły, jednoznaczny i bezkompromisowy od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego najpierw walczyła z Niemcami, a następnie z Sowietami. I dopiero rok tysiąc dziewięćset czterdziesty siódmy Gdy kierownictwo Narodowych Sił Zbrojnych z Kasznicą i Nejmanem na czele zostali w sposób bandycki zamordowani, zamordowani zakończyło epopeję tej, tej organizacji. Moim zdaniem y, powinniśmy o tej organizacji pamiętać, po, powinniśmy o niej mówić. Drugim przykładem moim jest, jest inny fakt, a mianowicie tylko Narodowym Siłom Zbrojnym udało się wyprowadzić swoich żołnierzy, swoich podkomendnych z bronią w ręku z okupowanego kraju. Mówię tutaj o Brygadzie Świętokrzyskiej. Było to ponad tysiąc czterysta młodych ludzi, których organizacja polska uratowała od niechybnej kaźni w, w, w kazamatach U B. Powinno się o tym pamiętać i głośno mówić. Tymczasem, tymczasem jeszcze dziś Brygada Świętokrzyska funkcjonuje jako organizacja kolaborancka. Jednym z żołnierzy tej legendarnej, podziemnej, można powiedzieć wyklętej armii był Henryk Antoni Flame. No, spróbuję Państwu w sposób jak najbardziej skrótowy przedstawić tą, tą postać, ponieważ można o niej przeczytać w, w, w mojej książce. Tak więc dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a więc na progu niepodległej Polski, w małej miejscowości Frysztat na Zaolziu, obecnie w granicach Czechosł- Czech, urodził się Henryk Flame. Pochodził on z rodziny kolejarskiej Emeryka i Marii. Pod koniec tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, a więc gdy młody Henryk miał, był bardzo młodym dzieckiem, właściwie jeszcze nie rozumiejącym mechanizmów rządzących światem, po raz pierwszy doświadczył, jak trudno być Polakiem. A mianowicie wówczas w sposób przymusowy jego rodzina została wysiedlona z Czech, ponieważ tereny te, to jest Zaolzia, w sposób zdradziecki zajęli, zajęli, zajęli Czesi. Emeryk Flame wraz z swoją rodziną, młodym, małoletnim Henrykiem i dwiema starszymi siostrami udał się tam, gdzie rodziła się wolna Polska. Swój nowy dom Emeryk Flame znalazł w Czechowicach, gdzie na tamtejszej kolei zdobył, zdobył pracę. Właśnie w Czechowicach Henryk Flame zdobył swoje, swoje pierwszą, tam spędził swój pierwszy okres życia, tam zdobył edukację, między innymi w czterech klasach gimnazjum, następnie w trzech klasach szkoły przemysłowej w Bielsku Białej. Tam uzyskał zawód ślusarza mechanika samolotów. Następnie z, z tytułu zawodu odbył praktyki ślusarskie w firmie Ochsner. Rodzina spodziewała się, że, że, Bart, że Flame, młody Henryk, zostanie właśnie ślusarzem, mechanikiem samolotów. Ewentualnie ojciec namówił go również na odbycie kursu maszynistów, ponieważ żywił nadzieję, że przejmie po ojcu, powiedzmy, zawód. Tymczasem młody Flame Młody Flame był człowiekiem nieustannej akcji, nieustan- wielkiej energii. Między innymi działał w paramilitarnej organizacji Orlęta, której mimo młodego wieku został nawet komendantem na, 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 na powiat. Również, również był człowiekiem, który potrafił swoją charyzmą zjednać wokół siebie grupę ludzi, którzy, jak się później okazało, będą jego podkomendnymi. Henryk Flame był człowiekiem głębokiej wiary, którą, którą zawdzięcza swojej Marii, swojej matki, matce Marii. Ona to wysłała swojego syna do domu rekolekcyjnego zakonu jezuitów, gdzie Henryk był ministrantem. Dom ten jezuitów miał wielki wpływ na, na życie Henryka. To z tym domem jezuitów Henryk i jego organizacja związała się, ponieważ właśnie dom rekolekcyjny ojców jezuitów w Czechowicach-Dziedzicach był tą przystan- przystanią dla, dla zdekonspirowanych żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, gdzie mog- mogli, no, mogli liczyć na pomoc. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, mimo zdobytych wcześniej doświadczeń zawodowych, Henryk Flame w wieku osiemnastu lat zgłasza się na ochotnika do wojska. I tak dostaje przydział do drugiego pułku lotniczego w Krakowie, gdzie między innymi początkowo zostaje przydzielony do ekipy mechaników. Jednakże, jednakże dowództwo jednostki zauważyło, że Henryk ma również większe aspiracje. To skłoniło dowództwo pułku do tego, że Henryk został wysłany do, do jednostki, do jednostki, która, która miała za zadanie wyszkolenie lotników. Jednostka ta zajmowała się właściwie szukaniem naj, najlepiej, najlepszych ludzi z, z całej jednostki, którzy, którzy mogliby, którzy mogliby rekować szansę na, na, na bycie dobrymi pilotami. Taką szkołę właśnie przeszedł Henryk Flame. Po ukończeniu szkoły pułkowej lotnictwa został, został wysłany na wyższy kurs pilotażu do Grudziądza. Tam kończy tą szkołę z wysoką lokatą i powrotnie wraca po odbyciu tego przeszkolenia pod koniec roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego wraca do swojej macierzystej jednostki, to jest do drugiego pułku lotniczego. Stacjonuje również na lotnisku w Aleksandrowicach pod Bielską Białą. Stamtąd, mając niedaleko do, do, swo-, do, do swojego domu w Czechowicach, wykonuje brawurowe rajdy lotnicze nad miejscowością. Są dowody na to, że mieszkańcy Czechowic-Dziedzic jeszcze do dziś pamiętają nisko kołujący samolot nad miastem. Wówczas wszyscy krzyczeli, że to zapewne Henryk Flame leci.
W zasadzie beztroskie życie młodego podoficera, jakim był Henryk Flame, kończy rozpoczęcie pierwszej wojny światowej. Henryk Flame już trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, będąc w składzie sto dwudziestej trzeciej Eskadry, dostaje przydział do świeżo sformowanej